Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym wykładzie omówimy sobie kwestię rozmnażania w kontekście podróży międzyplanetarnych oraz podboju innych planet. Jak powszechnie wiadomo, nasza galaktyka zdominowana jest przez dwa gatunki kosmitów. Chlorophyllus ufolis oraz Hemocyanus alienus. Choć anatomia i metabolizm rzeczonych są zupełnie inne, z zewnątrz różnią się niewiele poza kolorem. A najdziwniejsze jest to, że mają bardzo podobny mechanizm rozrodczy, który nie przypomina niczego innego. Otóż składają one jajeczka w specjalnych heksalegowiskach, które współdzielą, natomiast w sposób zupełnie asymbiotyczny. Na potrzeby tego wykładu przygotowałem taki przykład takiego heksalegowiska. Proszę, tak to wygląda. I teraz, żeby doszło do aktywacji alienbriona w legowisku, muszą one ułożyć pewną konfigurację, która zależna jest od ruchu ciał niebieskich, czerwonych, koronalnych wyrzutów masy promieniowania kosmicznego oraz siły i kierunku pól elektromagnetycznych. I to nie wiadomo w sumie, jak to zrobić. Skąd wiedzą alieni, jak to zrobić? Otóż sięgają oni do KPPP, czyli Kosmicznego Poradnika Planowania Potomstwa, i układają wzór w gniazdkach w zależności od tego, no, co im wskaże przewodnik, poradnik. I teraz tak, przykładowo wskażę im coś takiego, prawda? No, jest to skomplikowany wzór. I teraz alieny przyjeżdżają i nawalają tymi jajkami na zmianę, aż któryś pierwszy ułoży pożądany kształt. I teraz od razu widać, tak, że jeżeli to nie są proste rzeczy, tak? Jeżeli ten wzór nie wychodzi ci za bardzo, to możesz jeszcze próbować blokować przeciwnika i tak to się dzieje. I tak to się dzieje. Obcy, któremu pierwszemu uda się ułożyć wzór, w tym wypadku widać, że to Chlorophyllus ufolis, wygrywa i zajmuje planetę, a przynajmniej jego potomstwo na tej planecie się rodzi. To koniec wykładu. Gorąco się zrobiło.